ANX, El Orfanato.
Cześć, siemanko, a to już drugi odcinek naszych przygód. Zagrajmy w Minecraft, drugi odcinek. Poza odcinkiem pozbierałem troszkę drewna na nasz domek. Postanowiłem go zrobić tu, tylko tu jeszcze sobie... Ej, skąd ja mam dwie siekiery? Ale spoko. Sam jedziemy, spoczko. Tu chwilkę tak pokopię z wami i... O kurczak. Mam miecz, mam, gin, gin. Dobrze, gin mutant. Mutant. Dobra. No. To zaraz będziemy sobie budować domeczek. Kopałem trochę kobla. Czekajcie, po cięciu muszę. Zrobię troszkę bez was. Cięcie. Następuje. Sorka, musiałem zrobić takie cięcie. Ale no niestety takie cięcie musiałem zrobić. Dobrze, ciśniemy. Robimy tutaj, no domek sobie mówiłem. Tam. Nagle takie cięcie było, wiem, trochę rage. Ale zboczę go. No nie, skończyło mi się. Z czego ja mam? Tak, z tego. Ja tak. Hopsa, tędy ciągnę i to zbieram. Ale poczekajcie. Muszę tak zrobić. Tamten film, no, powinien wam się podobać. To było takie moje zaczęcie serii. Nowiuteńkiej, świeżej serii. Specjalnie dla was. O kurde, czy ja mam brzuskę? No, nie mam brzózki. Więc troll. Będzie ciężko. Poczku. Kurde, czemu nie mam? O, no ale mam to, sadzonkę. To ją tu posadzę i niech sobie rośnie. Gdy będę miał... No.
Na razie to tak zrobię. I tak. Teraz to zrobię. Hop. Tam jest. Mogę wskoczyć. Tutaj machnąć. Czekaj. I widzimy się po cięciu. Cięcie. Już witajcie. Po tym cięciu. Podłogę sobie ten, tylko tak. I teraz robimy podłogę. No chicken. Teraz będzie epic walka. Hoja. Ej, troll. Ej, no nie. Troll. Jak mnie strollował. No okej. Ciśniemy. O, tu zrobię sobie taki dywanik. O. Subcio. Ej, no, troll. Nie atakuj mnie może, nie? Dobra, epic walka. Hoja. Leż. Tu ciemne drewno sobie machnę. Hopsa. Hopsa. Te klocki są takie dziwne. Dobra, po cięciu ja postaram się trochę zrobić domek i się widzimy. Cięcie. I witajcie po tym cięciu. To jest już ukończony mój domek. Czekajcie. Muszę coś zrobić. To. O. I już jesteśmy. Tak, jeszcze drzwi sobie machniemy. Jeszcze okna będę musiał skombinować, ale to mniejsze na razie. Domek jest taki. Już pokazuję. Z góry taka mozaika jakby. Lubię takie ładniutkie. Zamknij się. Tak. Tak, dobrze. To jest taka mozaika. To w skrzyni co mam. Nic. Węgla mam sporko. No i to by na tyle z tego odcinka, więc dzięki za oglądanie. Na razie. Pa. Narka.